Z każdym dniem zaognia się sytuacja w trzeciej drodze. Napięcie w tej koalicji, którą tworzy Polskie Stronnictwo Ludowe i Polska 2050, rośnie naprawdę niemal każdego dnia. Tym razem spór nie dotyczy ustawy kredyt 0%, czy związków partnerskich, czy kwestii okołoaborcyjnych. Tym razem chodzi o poparcie konkretnego kandydata w przyszłorocznych wyborach prezydenckich. Polska 2050 stawia sprawę na ostrzu noża. Mówi do PSL-u tak: albo poprzecie Szymona Hołownię, albo koniec koalicji. A co na to mówi Władysław Kosiniak-Kamysz? On już nie widzi zbyt dużej przyszłości dla tej koalicji w ramach trzeciej drogi. On już orbituje coraz bardziej wokół Donalda Tuska i stara się tam zdobywać jak największą liczbę względów premiera, od którego woli politycznej, dobrego nastroju, nie wiem, być może zwykłej uczciwości politycznej zależy przyszłość polityczna Władysława Kosiniaka-Kamysza. O tym nowy materiał, w tym mocne słowa Ryszarda Petru, który też stawia warunki PSL-owi. Zapraszam na materiał. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy: o subskrypcję, o łapki w górę i komentarze dla zasięgów. To są trzy rzeczy, które was nic nie kosztują, nas wspierają, bo staramy się zdobyć 100 tysięcy subskrypcji do końca roku. I może nam się to uda. Zapraszam również do wsparcia finansowego naszego kanału. Tutaj zobaczycie, jak to zrobić. Dzięki temu nagrywamy coraz więcej filmów i jedziemy do ciągłego, już niemal stałego serialu dotyczącego trzeciej drogi. Ja wiem, że i widzę, że wy lubicie te informacje o trzeciej drodze, zwłaszcza jeżeli tam się coś pali i ja doskonale szanownych widzów rozumiem. Dlaczego? Ponieważ właśnie niszczy się sam, dokonuje samozniszczenia, samozagłady projekt, który miał być przecież trzecią drogą, miał być alternatywą. Tak siebie sprzedawali w ubiegłorocznych wyborach parlamentarnych. Alternatywa wobec Koalicji Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości. My będziemy trzecią drogą. A jak się stało po wyborach parlamentarnych? No byli trzecią drogą <laughs> do trzeciego rządu Donalda Tuska. Tak się ostatecznie stało i trzecia droga bardzo zawiodła swoich wyborców, zawiodła Polaków. Dlatego teraz, jeżeli pojawiają się jakieś informacje, że oni się rozpadają, że tam jest źle, że Szymon Hołownia odnotował kolejną porażkę, że źle się zachował, że gdzieś coś jest nie tak, albo że Władysław Kosiniak-Kamysz kolejny raz został zrugany przez Donalda Tuska, dlatego to ma i osiąga coraz większy poklask, ponieważ jeżeli ktoś nas zawiódł, jeżeli ktoś na początku kadencji, tak jak Szymon Hołownia, ogłaszał, co to się nie będzie działo, jak to nie będzie wspaniale, jak to nie będzie duża zmiana i zawiódł, no to my, jako wyborcy, jako Polacy, nie tylko ja jako komentator polityczny, patrzymy na taką osobę No cóż, no, należało ci się. Należało ci się i upadek polityczny takich osób po prostu przyciąga uwagę. To jest naturalne w polityce. No i tak, mamy przyszłoroczne wybory prezydenckie. Różnie się o tym mówiło. Początkowo miał startować Szymon Hołownia. W ramach nawet trzeciej drogi. To Władysław Kosiniak-Kamysz nawet mówił, że to poparcie będzie rzeczą naturalną. Politycy PSL-u mówili, że poparcie dla Szymona Hołowni będzie kwestią naturalną. Ale z biegiem upływu tej kadencji, tego pierwszego roku tej kadencji, widzimy, że drogi Polski 2050 i PSL-u się rozchodzą. I nie ma mowy o tym, żeby politycy PSL-u popierali Szymona Hołownię, jeżeli grozi tej grupie rozpad, jeżeli do końca przyszłego roku może nie być trzeciej drogi, a może nawet przed wyborami prezydenckimi nie będzie już tej trzeciej drogi. Jak popierać kandydata i wzmacniać kandydata de facto lada moment konkurencyjnego wobec PSL-u ugrupowania? Bo jeżeli ich drogi się rozejdą i PSL będzie startowało osobno w wyborach i Polska 2050 będzie startowała osobno w wyborach, no to cóż, nikt nie będzie wzmacniał swojego kontrkandydata politycznego, tak jeżeli miałoby PSL wspierać Szymona Hołownię. Zatem Władysław Kosiniak-Kamysz orbituje w kierunku Platformy Obywatelskiej. Dużo bardzo rozmów prowadzi między innymi z Radosławem Sikorskim, czy politycy PSL-u dużo bardzo rozmawiają z Radosławem Sikorskim na temat poparcia jego kandydatury, a politycy Polski 2050 wściekają się na PSL. No bo jak to? Najpierw Joanna Mucha powiedziała, że ona rozumie tę deklarację Władysława Kosiniaka-Kamysza, który mówi: wystawmy jednego kandydata w ramach koalicji rządzącej. No i Joanna Mucha mówi, no ja mam nadzieję, że on tutaj, Władysław Kosiniak-Kamysz, mówi o Szymonie Hołowni. No nie, nie mówił pani Joasiu o Szymonie Hołowni. A teraz ruszył z atakiem na PSL Ryszard Petru, który wręcz żąda poparcia Szymona Hołowni przez Polskie Stronnictwo Ludowe, co jest, jak wiemy, nierealne. Ryszard Petru nawet uważa, <laughs> to jest po prostu geniusz i strateg polityczny. Ryszard Petru uważa, że Szymon Hołownia w przyszłorocznych wyborach ma szansę poprawić swój wynik wyborczy sprzed 5 lat. Przypomnę tylko, że 5 lat temu Szymon Hołownia zdobył 13,8% poparcia. 5 lat temu. Nierealne, żeby dziś sam Szymon Hołownia, czy nawet w ramach projektu Trzeciej Drogi zdobył takie poparcie. Więc jak widzimy, tutaj ta współpraca się rozpadnie, bo nie będzie tego poparcia dla Hołowni. Obaj politycy też liczą na względy Donalda Tuska. Tak, to jest najważniejsze, ale też jeszcze mi się teraz przypomniał taki cytat z Szymona Hołowni, który powiedział, że on lubi dotrzymywać słowa w polityce i liczy na to, że Polskie Stronnictwo Ludowe <laughs> poprze jego kandydaturę w wyborach prezydenckich. Jeżeli tak Szymon Hołownia lubi dotrzymywać słowa w polityce, to mam nadzieję, że po 2 latach dokona się rotacja na stanowisku marszałka Sejmu z Włodzimierzem Czarzastym. Panie Szymonie, dotrzyma pan tego słowa, czy pan nie dotrzyma tego słowa? Jeszcze jest jedna ciekawa rzecz w kontekście tej rozłąki, tego przyszłego rozstania koalicjantów w ramach Trzeciej Drogi. Oba ugrupowania, obaj liderzy będą zabiegać o względy Donalda Tuska. To będzie niesamowity wyścig na względy, który będzie bardzo irytował polityków Platformy Obywatelskiej. O tym opowiem jeszcze w osobnym filmie. Dlaczego? Ponieważ co zrobi teraz PSL, jeżeli rozstanie się z Trzecią Drogą? I będzie groziło ludowcom widmo zejścia poniżej 5% próg poparcia. PSL będzie szukało swojego miejsca i coraz więcej w Sejmie mówi się o tym, że ludowcy mogą trafić na listy Koalicji Obywatelskiej. A co zrobi w tym samym wypadku Szymon Hołownia i jego ludzie z Polski 2050? O, im też będzie groziło zejście poniżej 5%. I gdzie będą chcieli trafić? Albo na listy Koalicji Obywatelskiej, albo na listy Lewicy, ale ja tu obstawiam bardziej Koalicję Obywatelską. No chyba że nastąpi jakiś cud i się połączą z Lewicą, ale jak? Wtedy musieliby się zrotować też z Czarzastym, tak? Na stanowisku marszałka Sejmu, a Szymon Hołownia podobno nie chce tego robić, więc oba te ugrupowania, obaj liderzy, Kosiniak-Kamysz i Hołownia, będą bić się o listy na listy Koalicji Obywatelskiej na kolejne wybory parlamentarne. To naprawdę będzie bardzo ciekawa bijatyka, walka w kisielu, wzajemne obrzucanie się obelgami i to wszystko w ramach podobno koalicji rządzącej, która ma działać dobrze. Jak ona może działać dobrze? Zastanówmy się tak na chłodno. Do zobaczenia.